Dobra. Trzecie pytanie. Trzecie pytanie, dobra.
Ja też mam jedno pytanie. Dobrze. Ja mam pytanie do pana Czarnka, ponieważ nauczyciel, chciałam przede wszystkim podziękować, że jako nauczyciel już teraz e, e, mogłam być nauczycielem, kiedy pan był ministrem. Pracowałam wiele lat w szkole, skończyłam trzy kierunki studiów i po prostu chylę czoła, że Polska miała takiego ministra edukacji. Jestem panu bardzo wdzięczna. Jestem bardzo wdzięczna, bo wielu ministrów edukacji miałam i ta, z takim podejściem, z takim patriotyzmem, z takim umiłowaniem ojczyzny po prostu byłam dumna, że mogłam uczyć w szkole, w której ministrem był pan. Jestem bardzo wdzięczna. I moje pytanie, czy, czy państwo się nie obawiają scenariusza rumuńskiego?
Dobra, dwa pytania wyborcze do pana, do pana, do pana ministra Czarnka, a najpierw pytanie o Unię Europejską i te scenariusze do Patryka Jakiego.
Znaczy, jeżeli chodzi, bo pan pytał chyba, co w Pałacu Prezydenckim, to ja nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co oni w Pałacu Prezydenckim w tym zakresie robią. To tak mogę tylko odpowiedzieć. Mogę odpowiedzieć, że, nie, że w tym zakresie akurat nie podzielam takiego entuzjazmu mojego kolegi Przemysława, natomiast no, generalnie prawda jest taka, ale nie wolałbym Trzaskowskiego, to właśnie w tym sensie. Natomiast wiem jedno, natomiast wiem jedno, że wiem jedno, że na pewno w, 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 możemy sobie rzeczywiście tam marudzić, narzekać i tak dalej. Natomiast no, pamiętajcie, że nie wybieramy kandydata idealnego, tylko po prostu no, patrzymy, kto będzie reprezentował jaką Polskę. No i my mamy prosty wybór. No, albo Polska będzie, albo Polska będzie miała kandydata na zapleczem obozu niepodległościowego i suweren, suwerennościowego, no albo tego, tego właśnie, tego, tego, który wszyscy państwo możecie zobaczyć, który nienawidzi, który nienawidzi Polski suwerennej. No tak to nazwę to bardzo delikatnie. Proszę, tak?
<clears throat> Proszę Państwa, po raz pierwszy, po raz pierwszy, po raz pierwszy w, w historii naszego ugrupowania stworzyliśmy tak szeroki i tak zdyscyplinowany ruch ochrony wyborów. Jako ugrupowanie takiego jeszcze nie robiliśmy. Są ruchy kontroli wyborów, nawet mówię ruchy, dlatego że one tam są tam jakoś tam wewnętrznie podzielone, tam jedni się lubią, drudzy nie lubią, jak to u ludzi, nie? To, ale działają w tym samym kierunku. Są, jest ruch kontroli wyborów, który jest tam kierowany przez pana Marcina Dybowskiego, jest pan ruch kontroli wyborów kierowany przez pana Józefa Orła, Adama Borowskiego. Współdziałają, szorstko współdziałają, natomiast my jako ugrupowanie stworzyliśmy ruch ochrony wyborów już na koniec grudnia. Powołaliśmy pełnomocników powiatu, Koordynatorów okręgowych, pełnomocników powiatowych i koordynatorów gminnych we wszystkich gminach, którzy zajmują się dzisiaj kompletowaniem przedstawicieli naszego komitetu i nie tylko naszego komitetu, bo są już takie, które z nami współpracują, we wszystkich obwodowych komisjach wyborczych. Do tego stworzyliśmy, pomimo tego, że nie mamy pieniędzy, bo zostaliśmy okradzeni, ale państwo nam pomagacie, za co bardzo dziękujemy i prosimy o dalsze wpłaty na Komitet Wyborczy Karola Nawrockiego. Stworzyliśmy wcale niedrogi instrument cyfrowy R O F dwa tysiące dwadzieścia pięć, w którym mamy całą bazę danych, to znaczy mamy tych naszych koordynatorów gminnych, tych pełnomocników powiatowych i już wpisanych tam zweryfikowanych kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Dzięki temu będziemy mieli przez cały czas już do wyborów podgląd do wszystkich obwodowych komisji wyborczych, gdzie nam brakuje jednej, dwóch czy trzech par oczu do tego, żeby przypilnować we wszystkich obwodowych komisjach wyborczych głosowanie przez dwadzieścia cztery godziny. Nie tam, żeby przyjść na trzy godziny i gdzieś tam uciec sobie na kanapkę. Do tego będziemy mieli możliwość zgłaszania na bieżąco wszystkich nieprawidłowości. Co z tego, że wiedzieliśmy, że w Wilanowie czy w Jagodnie ustawiały się kolejki do godziny drugiej w nocy yy, yy, i że wpuszczali do tych kolejek także po północy. Skoro to wiedzieliśmy dopiero dwa dni później, musztarda po obiedzie, nie? My musimy mieć na bieżąco informacje o nieprawidłowościach w poszczególnych obwodowych komisjach. Zgłaszacie jako członkowie obwodowej komisji do, komite- do koordynatora gminnego. On natychmiast ujawnia to na tej R O F dwa tysiące dwadzieścia pięć, a my to w centrali natychmiast widzimy i możemy wyjść i powiedzieć od razu na konferencję prasową, że P K W nie zwraca uwagi na to, że jest dalej w Jagodnie otwarty lokal obwodowej komisji wyborczej, pomimo tego, że jest dwudziesta druga i przychodzą nowi do tego lokalu obwodowej komisji wyborczej. Albo że, albo że... Ale o czym pan mówi? A czy pan był wtedy w Jagodnie? Ja też nie byłem. Czy pan widział kolejkę w Jagodnie w nocy? Ja też nie widziałem. Ja zobaczyłem ją w telewizji tak jak pan dwa dni później. Złożyliśmy protesty wyborcze do Sądu Najwyższego i Sąd Najwyższy... Widzi pan, możemy oczywiście, możemy oczywiście dzisiaj przypisywać sobie winy, tylko ja panu mówię, jakie to ma znaczenie. Żadne. Żadne. My musimy wiedzieć. My mus-, dlatego jest R O F dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dlatego jest ta płaszczyzna cyfrowa. Nie chcę używać słowa platforma, bo wstrętnie brzmi, nie? Dlatego jest ten instrument cyfrowy, żebyście mi, nam od razu zgłaszali, że lokal u was w Obwodowej Komisji Wyborczej tu w Mińsku Mazowieckim na ulicy taki, taki, numer taki, taki jest otwarty, pomimo tego, że minęła dwudziesta pierwsza. Natychmiast możemy reagować. Wtedy ma to sens. A dwa dni później jaki to miało sens, jak już wszyscy wrócili z tego Jagodna do tych wszystkich miasteczek, z którego, do których tam przyjechali. Albo, że mówiliście nam, że ktoś nie zostawił zaświadczenia do głosowania w Obwodowej Komisji Wyborczej. Jak my wiemy, że nie zostawił trzy dni później, nie jesteśmy w stanie tego w żaden sposób zweryfikować. Dziś jesteśmy w stanie zweryfikować, bo jak pani jest na przykład członkiem Obwodowej Komisji Wyborczej i zobaczy pani, że głosował ktoś na zaświadczenie i nie zostawił zaświadczenia, to nam pani zgłasza przez koordynatora gminnego, a my natychmiast reagujemy w tej samej godzinie i wtedy to ma sens dla wyborów.
A trzy dni później to jest musztarda po obiedzie. I reagowaliśmy, złożyliśmy mnóstwo protestów wyborczych. Sąd Najwyższy stwierdził, że nie miało to wpływu na wynik wyborów. I wiecie co? I miał rację. Wracam do mojego zarzutu, z którym tak strasznie dyskutowaliście i było źle nawet Danielowi Milewskiemu. My te wybory sfałszowaliśmy we własnych domach. We własnych domach. Bo nasze dzieci, nasi synowie, którym płacimy za studia, płacimy za wycieczki, za portki, za trampki, poszli i zagłosowali przeciwko nam. Rozumiecie to? Tam było sfałszowane. I teraz szukanie, szukanie, że to na pewno przez Jagodno przegraliśmy wybory, guzik, prawda. Jak dopilnujemy tych, co u nas są w domu i powiemy im, na czym rzeczywistość polega, to nikt nas nie oszuka. A my z kolei od strony organizacyjnej przygotowaliśmy urządzenie i organizację, której do tej pory nie było. Świetnie współpracujemy z R K W, szkolimy, czyli z panem Dybowskim, z panem Orłowskim, o, przepraszam, Orłem, Borowskim. Będziemy szkolić w całej Polsce i dopilnujemy tych wyborów. Wariant rumuński? Wariant rumuński numer jeden, numer jeden nie jest w Polsce możliwy, dlatego że przeprowadziliśmy wybory, przepraszam, reformę wymiaru sprawiedliwości. W Polsce sekundę nie dokończyłem odpowiedzi. Jak dokończę odpowiedź, szanowna pani, to wtedy zechce pani posłuchać, bo jak będziemy się przekrzykiwać, nic z tego nie wyjdzie. Dobrze? Co sekundeczkę. Wariant rumuński numer jeden nie jest możliwy, dlatego że w Polsce przeprowadziliśmy wymiar, reformę wymiaru sprawiedliwości. Nie w pełni, ale przeprowadziliśmy. W Sądzie Najwyższym w pełni. Otóż tylko Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych ma prawo do stwierdzania ważności wyborów prezydenckich i nie jest ona na telefon Tuska, ani też nie jest na telefon nasz. W Rumunii była na telefon rządzących, którzy powiedzieli, proszę unieważnić wybory w pierwszej turze, dlatego że wygrał ten, co nie powinien. Tusk tego nie może zrobić, dlatego Hołownia zgłaszał ustawę incydentalną, żeby piętnastu sędziów z najdłuższym stażem orzekało. Na telefon. Ale pan prezydent, prawda, zawetował tę ustawę. Gdyby był Trzaskowski, to by ją puścił, nie? A to był jest jednak Andrzej Duda, zawetował tę ustawę i dalej tylko Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych może orzekać o ważności wyborów. To wiedzą, więc puszczają absurdalne jakieś opinie. Chmaja, Rosatiego, nie mają najmniejszego znaczenia. Mogą natomiast zastosować wariant rumuński numer dwa. Albo wariant francuski na przykład. Nie wiem, orzec gdzieś, tylko też trudno powiedzieć w tej chwili w jaki sposób, ale dzisiaj w Polsce prawo nie obowiązuje, że zwycięzca w wyborach Karol Nawrocki utracił prawa do głosowania na przykład, tak jak pani do wyboru, do, do wybierania, jak pani Le Pen we Francji. Albo aresztować naszego zwycięskiego kandydata pod jakimkolwiek zarzutem, tak jak aresztowali w końcu tego, co wygrał pierwszą turę wyborów w Rumunii. Ale nawet gdyby tak było, a trzeba na wszystko być gotowym, to wtedy właśnie będziemy od państwa oczekiwali nie przyjazdu na nasze propolskie, nie polityczne, tylko propolskie z dumą uroczystości patriotyczne dwunastego kwietnia, Będziemy od państwa oczekiwali wtedy, żebyście zostawili już te domy, przestali tłumaczyć, bo wygraliście wybory i wszyscy stawili się na Krakowskim Przedmieściu, na Nowym Świecie, na Marszałkowskiej, na wszystkich ulicach przylegających do Pałacu Prezydenckiego milionami, których jeszcze nie było w Warszawie. I wtedy wprowadzimy jako dumny naród polski, dumny naród polski, polskiego prezydenta do Pałacu Prezydenckiego. W ten sposób musimy działać. Po kolei i systematycznie.
Tak, przekazuję tutaj mikrofon, uwaga.
Sekundę, może pani była.